Witam w recenzji 3030 Cobi Panther <clears throat> z Powstania Warszawskiego. Jest to pudel z gry World of Tanks i z czołg przejęty przez Polaków podczas powstania. Składa on się z 450 elementów i posiada on jedną figurkę. I jest on już którymś czołgiem od Cobi, który posiadam, jak już możecie wiedzieć. W tym odcinku nie będzie giveawayu, bo też gram w World of Tanks, więc też czasem muszę wykorzystać ten kod. I co? Czołg ogółem jest bardzo ładny. Nie miałem innych Panter, więc nie oceniać się, jak wygląda w porównaniu do nich, ale jak widziałem zdjęcia i inne recenzje, wychodzi na to, że jest najlepszą Panterą. I ważna sprawa. Wszystkie tutaj takie propolskie tutaj rzeczy typu to, jeżeli ktoś by chciał zrobić sobie zwykłą Panterę w pustynnych kolorach, to to jest jedyny nadruk tego typu i dostajemy taką płytkę. Możemy tutaj sobie to zastąpić. A reszta, to wszystko to są naklejki. Dobra. Zacznijmy od figurki. Ma ona standardową minę z uśmieszkiem. Ładny zielony mundur. Polską przepaskę. I hełm taki trochę mi przypominający niemieckie od Cobi. Bo chyba to jest w sumie ten sam. Ale poprawi mnie ktoś, jak się mylę. Artykulacja oczywiście bez różnicy. Obrót w dłoni, w głowie. Delikatnie utrudniony. Trzeba tutaj trochę podnieść. I w pasie. Skoro figurkę już omówiliśmy. Przejdźmy już do czołgu. <clears throat> Czołg jest świetny. Ma dosyć niską sylwetkę. I gdybym miał stwierdzić jego największą wadę, to są to naklejki, bo na przykład tutaj pod kątem naklejki są i trzeba byłoby je obciąć, żeby nie odpadały, a ja akurat nie miałem tego przy sobie. I to właśnie to, co odpadło tutaj, gąsienice są przymocowane dosyć ciekawie, ale fakt, że po szturchnięciu ich odpadają. Ale sam czołg jeździ nie świetnie, ale dobrze. Ma bardzo mało luzu pomiędzy gąsienicami. Ma on 360 w wieży. Problemy wszystkie mogą być spowodowane tak naprawdę tylko niedociśnięciem niektórych tutaj elementów. Tutaj ma fajny detal w postaci łopaty, światło. To nie wiem, co to było, więc nie powiem. Od przodu karabinek. Od tyłu oczywiście dostęp do silnika.
Ma on trzy otwierane włazy na wieży 1 i na bokach 2. Model, jeszcze nie wspomniałem, kosztował 129 zł. Więc jest to dosyć dobra cena. Jest to cena Stridswagena 103B i o 10 zł mniejsza niż Tygrys 1, do którego za chwilę porównam. Co by to jeszcze powiedzieć? Układ jezdny jest zrobiony dosyć dobrze. Wszystkie, że tak powiem, problemy z... O. Gąsienice są dosyć napięte właśnie, jak tu widać. Więc trzeba je założyć z powrotem. Więc czasem jest możliwość, że odpadną.
Ooh, jolly old Saint Nicholas, lean your ear this way. Don't you tell a single soul what I'm going to say. Christmas Eve is coming.
No. I po założeniu z powrotem gąsienic i przyczepieniu z powrotem zderzacza, nie zderzacza, nie fartucha, tylko błotnika, który się jakoś tu zaklinował. O, to dokładnie o to. O. Jak błotniki mają tutaj blokadę, żeby nie wchodziły w gąsienicę. Jeszcze wracając do tych włazów, można tu włożyć figurkę bez problemu większego. Mieści się ona ładnie. I ważna sprawa, żeby obniżyło się ten dział, trzeba zdemontować ten element, który tutaj jest. Mniej więcej tak wygląda. W ten sposób tu leży. Oczywiście jest przyczepiony. I on standardowo bardzo blokuje tą depresję działa. Więc żeby nie jest to jakoś poprawne plus potrzebne, więc można to zdemontować i macie dodatkową płytkę w takim kolorze, więc plus. Tutaj są oczywiście nadruki tego metalu. Podobno chyba były na Tygrysie. To się szczepiało ze sobą metal, jeżeli się nie mylę. To jest naklejka oczywiście. Nadruk na miejsce, gdzie wyrzucano pociski. Znaczy, model jest bardzo ładny. Do góry ma jeszcze jeden karabin artykułowalny. To jest ciekawe, bo ten klocek skos ma w sobie dziurę i można tu włożyć właśnie taką zaślepkę. To jest swoją drogą dosyć ciekawy element.
Zresztą taki sam element, taki sam stos mniej więcej jest użyty tutaj. Więc jeżeli ktoś by chciał w sumie przełożyć tutaj, to nie ma problemu, ale nie wiem, po co by ktoś mógł chcieć, ale jest taka możliwość. O zapasowych częściach już się wypowiedziałem. Od tyłu prezentuje się on całkiem dobrze. Tutaj ma jakieś wypustki, wentylatory, jakieś tam chłodzenie. Mam tylko małe wrażenie, że ta wieża jest trochę za niska, jeśli ją porównuję do modelu z gry w każdym razie. I porównując ten czołg do innych modeli, porównam go z Tygrysem 1 z też serii World of Tanks. Jak widać, przepraszam za małe cięcie, ale było to spowodowane zamachem tła, które się wywróciło. Ale wracając. Pudel ma niższy kadłub niż Tygrys, mniej więcej o jedną, dwie płytki. Wieżę też ma bodajże niższą troszkę, ale jest też tańszy, więc to wszystko tutaj się kalkuluje w miarę. Przez to, że Tygrysa składałem dłużej. Pudel mi zajął około półtorej godziny, coś w tym stylu. Nie powiem wam dokładnie. Co jeszcze ważne, jedynym problemem moim z największym tutaj jest to, bo tutaj był oryginalnie bardzo ładny kąt, ale można by te study trochę zasłonić. Nie wiem, jakby można zrobić lepiej ten kąt tutaj, ale fakt, że te study można by zasłonić i to by wyglądało już troszkę lepiej. W każdym razie model jest świetny. Oczywiście jak zwykle u Cobi wart swojej ceny w ostatnich latach. I co jeszcze? Szybkie porównanie z ostatnio prezentowanym Megatronem. I z minifigurką Lego.
Ja was żegnam, model polecam. Jeszcze tylko w sumie przed pożegnaniem pokażę instrukcję, jak zwykle, którą postacie tutaj oczywiste w recenzjach Cobi. Oczywiście jak zwykle jest czytelna na sposób Cobi, czyli że te elementy, których się aktualnie używa, są podkreślone kolorem, a reszta jest taka biaława. Zdjęcie modelu z gry, bardziej obrazek, reklama innych zestawów. Co mnie zdziwiło, że nie ma tu na tej stronie zestawów z World of Tanks. Tutaj dane czołgu i tu reklama innych modeli. Kod już nie działa, więc nie denerwujcie się, jeżeli ktoś z was będzie pierwszy i nie dostanie tego kodu. I teraz już mogę kończyć. Żegnam was, model polecam. Cześć!